Witam Was wszystkich serdecznie w pierwszym odcinku z serii LAMIMP's Play Syberia. Już się przyznam, że nagrywam to drugi raz, ponieważ... Nie, sorry, trzeci. <laughs> Trzeci raz, ponieważ za pierwszym razem coś z mikrofonem mi się w pewnym momencie stało i po prostu... No, trochę jakiś taki nagle tak bardzo cicho nagrywał i z jakimś takim dziwnym głosem, taki, nie wiem, coś się naprawdę z mikrofonem stało. Za drugim razem, ponieważ nagrałam trochę inaczej, to zmieniłam głośność dźwięku i teraz będzie dobrze. Więc tak, napisy tak, poziom szczegółów wysoki, a jest wyższy? Dobra. Głębia kolorów było 16, zmieniłam na 32. Anty-aliasing, nawet nie wiem, co to jest, więc nie zmieniam. No, to wszystko. Twórcy, filmy, tutaj nic nie ma. Więc tak, wczytaj grę i właśnie jest ten jeden zapis. Nieszczęsny. I tak, więc to jest gra na ślepo. Oczywiście ten odcinek już nie będzie na ślepo, bo już nagrywam go trzeci raz. Więc ten odcinek nie będzie na ślepo. Ale to tylko ten wyjątek. Oczywiście kiedyś grałam w Syberii, ale nie wiem, czy w jedynkę, czy w dwójkę. Kupiłam właśnie sobie gazetę z pierwszą i drugą częścią i w tej gazecie z rysunków wynika, że grałam w drugą część, a zawsze mi się zdawało, że grałam w pierwszą. Więc się okaże w praniu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale i tak, mimo że grałam, to i tak nic nie pamiętam, tylko tam jedno miejsce pamiętam, nic więcej. Nic więcej, jedno miejsce. A, dobra. Więc zaczynamy.
Okej, więc po obejrzeniu tego filmiku to tak WTF, idą sobie roboty, w wozie też jest robot. <laughs> Okej. Dobra, walizka.
Naprawdę nie mam już siły nosić tej walizki. Ciekawe, kto mógłby mi pomóc.
Och, kto mógłby ci pomóc? Co to jest? No to jest Kate, pomoc. Pfui. Nie patrzyłam wcześniej na ten notes. Tak więc jeżeli chcemy zajrzeć tak zwaną kieszeń, musimy nacisnąć prawy przycisk myszy i żeby z niego wyjść też prawy przycisk myszy. Wiem, jestem super ekstra. <laughs> Mnie to bawi. Ona chowa to w swój płaszcz i czyta. Więc jeżeli ktoś chce sobie przeczytać, to niech sobie czyta, zatrzyma wideo i niech sobie czyta. Fajne klucze. <laughs> Spoko.
I co za fu, play. <laughs> Jakie brody wąsy, masakra. Charles Voralberg z jednym ze swoich dzieł. W tym czasie duża część produkcji skupiała się na tworzeniu lalek teatralnych. Spoko. Rudolf Voralberg zarządzał fabryką w latach jej świetności. Okej, dalej nic nie ma. Ech. Idziemy na zewnątrz się przewierzyć, co tu w budynku będziesz.
Poczekam, aż przestanie padać i wtedy wyjdę.
Ale ja lubię deszcz. <laughs> Spoko.
Nie powinnam zostawiać tutaj bagażu.
Niestety wiem, co robić, a gdy wiem, co robić, ja nie wiem, co mam <laughs> robić. Znaczy się wiem, co zrobić mam, ale nie wiem. Nie wiem, jak się mam zachować, co mówić. I nie działa.
Potrzebny mi klucz.
Okej, wiem, co zrobić, więc nie krzyczcie na mnie, jakby co. Nie krzyczcie, po prostu chcę z nim pogadać. On jest fajny. Polubiłam go.
Cześć! Hej, cześć! Co robisz? Mogę spojrzeć?
Nie, za trudne. Trudna bardzo praca, co robi Momo.
Więc masz na imię Momo, a ja jestem Kate.
Momo lubi Hans, on ładnie rysuje.
Hans?
Nie przeszkadzaj, Momo. Momo pracuje i praca trudna bardzo.
Pokażesz mi, co tam układasz?
Nie, bo jeszcze nie koniec pracy. Odejdź.
Mam odejść? Momo, ranisz mnie.
Właśnie przyjechałam. Moja walizka jest bardzo ciężka. Pomożesz mi wnieść ją do mojego pokoju?
Momo jest silny, bardzo silny, ale Momo nie ma czasu. Momo pracuje teraz.
Okej. Nie, to nie.
Chyba nie będę ci przeszkadzać, co?
Niestety wiem, co mam zrobić. A nie lubię wiedzieć, co mam zrobić, dlatego lubię grać na ślepo i nagrywać. Tak, o, tu mamy klucz. Za pierwszym razem, gdy nagrywałam, po prostu jego znaleźć nie mogłam, nie wiem czemu. Masakra jakaś. Ding dong. <laughs> Dring dring. Hello.
Oczywiście, oczywiście, już idę, idę.
Siema, panie z wąsem.
O, witam!
Witam panią.
Jestem Kate.
Chciałabym wynająć pokój. Moja firma zrobiła tu rezerwację na nazwisko Walker. Firma nazywa się Marson i Lormont Associates, a to ja jestem Walker.
Oczywiście, panno Walker. Zapraszam do pokoju numer 6 na piętrze.
Dziękuję.
Pomoc.
Czy mógłby pan zanieść mój bagaż na górę?
Proszę o wybaczenie, panno Walker. Zaniedbujemy tu trochę nasze obowiązki. Tak rzadko ostatnimi czasy podejmujemy gości, że niemal zapomnieliśmy o dobrych manierach.
Ohohoho.
Więc pani jest Amerykanką. Czy to prawda, co mówią ludzie, że przyjechała pani kupić fabrykę?
Mhm.
Nie fabryka, dom Anny, dom Hansa.
Przepraszam?
Cicho bądź! Co za okropny dzieciak! Zdaje się, że nasze miasteczko nieco panią rozczarowało. Dzisiejszy dzień to dla nas wielki smutek, to dzień żałoby. Dziś jest pogrzeb panny Anny.
Momo smutny, Hans żywy, Hans daleko jest. Anna powiedziała to Momo. Anna lubi Momo bardzo.
Momo, tego już za wiele. Przestań naprzykrzać się pani. No dalej, jazda mi stąd.
O.
Cóż to ja mówiłem? A, tak, oczywiście. Panna Anna. To duża strata dla Valadilene, naprawdę. Teraz podobno zamkną fabrykę. A czyż to nie pani przyjechała tu, by temu zapobiec? Oczywiście nasza przyszłość spoczywa w pani rękach, panno Walker.
Co? Anna Voralberg nie żyje?
Ojoj. Po jej zdziwieniu wnioskuję, że to źle.
Oczywiście. Oto pani pokój. Mam nadzieję, że się pani spodoba, panno Walker. Proszę sobie odpocząć. Oczywiście ma pani pewnie przed sobą wiele pracy. Wie pani, wykupienie fabryki to dla nas wszystkich dobra nowina. Nasze serca wypełnią się radością. Oczywiście, bowiem życie w dolinie znów odzyska swój dawny rytm. Gdyby tylko widziała pani Valadilene wcześniej, było urocze. Przyjeżdżali tu ludzie z całego świata, oczywiście by kupować nasze słynne automaty. Ach, oczywiście, jest poczta dla pani. Proszę nie zapominać, że zawsze chętnie służę pani pomocą.
Zapomniałam wcześniej wspomnieć, że w ogóle grafika, gra i styl, jak się porusza i w ogóle bardzo mi przypomina The Longest Journey, najdłuższą podróż tak zwaną. Oczywiście kocham tą grę, tylko że płyty mi gdzieś zginęły. Masakra. Tak to bym <laughs> chyba najdłuższą podróż bym nagrywała, nie to. Znaczy się to i to bym nagrała, ale najpierw tamto. <laughs> Rozpakuj się, proszę.
Na razie nie potrzebuję tego.
Nie? Okej. Idziemy zobaczyć list.
Ojej, ja powiedziałam płaszcz, a to kurtka, ja nie mogę. Fax. Droga Kate, nasz klient Universal Toy Company niecierpliwi się, by poznać wynik rozmów na temat przejęcia fabryki Voralbergów. Liczymy, że twoje wysokie umiejętności jako prawnika doprowadzą do końca negocjacje z Madame Anną Voralberg, obecną właścicielką fabryki. Pozwól, że ci przypomnę, że Universal Toy Company to międzynarodowy koncern będący monopolistą na rynku zabawek. To klient o priorytecie A, <laughs> który oferuje Madame Voralberg niepowtarzalną ofertę zakupu jej fabryki. Przypomnij jej o tym fakcie, gdyby miała jakieś wątpliwości tuż przed podpisaniem kontraktu. Pokładam w tobie wielkie nadzieje i liczę, że im sprostasz. Edward Morrison. Thank you.
Muszę powiedzieć Marsonowi o śmierci panny Voralberg. Mam nadzieję, że sprawy się nie skomplikują. Nie chcę tutaj zbyt długo zabawić.
Tak, więc wyciągamy komóreczkę, telefon. Dzwonimy do biura naszego.
Marson i Lormont, w czym mogę pomóc?
Proszę mnie połączyć z panem Marsonem, mówi Kate Walker.
Proszę poczekać.
Witaj, Kate. Mów, jak idzie sprawa?
Właśnie przyjechałam do Valadilene. Jest tu mały problem, panie Marson. Obawiam się, że pani Voralberg nie żyje.
To prawdziwe nieszczęście. O ile dobrze sobie przypominam, przewidzieliśmy tę smutną ewentualność i wiemy, że nie ma spadkobiercy.
Tak, to prawda, ale...
Więc w czym tkwi problem, Kate? Natychmiast skontaktuj się z notariuszem. Sekretarka prześle ci faks z jego adresem i list wprowadzający z naszej firmy.
Bardzo dobrze, panie Marson.
Dobrze, kończę już, Kate. Informuj mnie na bieżąco, he?
Ja tylko... Uff.
S, S, S. Wszystko ci się mieści w tej kurtce? Idziemy tam.
Nie ma potrzeby tam iść.
Nie ma potrzeby tam iść, ale ja widzę tą potrzebę. Jeżeli ktoś grał w najdłuższą podróż, to może rozpoznać to miejsce, ponieważ praktycznie chyba Te same. Nie no, bardzo podobne, inne cyferki tylko, że są. Chyba. Tutaj też nasza bohaterka April Ryan mieszkała. Tutaj chyba stał jakiś automat, a tam kwiatek. Tutaj mieszkał albo Charlie, albo ten gościu, który nas dręczył. Albo tu, nie wiem, tu, jakoś tak. Tam nie idziemy, bo ona jak tam pójdzie, to tam są różne tam też drogi i mówi, że ona nie ma potrzeby tam iść, więc idziemy po prostu na dół.
Nie ma potrzeby tam iść.
O, czemu nie? Ja chcę. Do pokoju numer 1. Ciekawa jestem, kto tam mieszka? O ile ktoś mieszka. Siema.
Wróciłam.
Panno Walker?
Dobra, nie klikam tu, ponieważ jak kliknę tu, to ona się zacznie przedstawiać, on powie, że tak, tak, że jej pokój to numer 6 na piętrze, no. Misja.
Czy nie przyszedł do mnie jakiś faks?
Sprawdzę. Zdaje się, że telefon dzwonił wcześniej.
Czy mógłby pan sprawdzić?
Oczywiście, madam. Natychmiast.
Dziękuję bardzo.
Sprawdzaj, sprawdzaj. Fax. Szanowny panie Maitre Alfolter. <laughs> Nie wiem, jak to powinno się czytać, ale to szczegół. Zapewne wie pan, iż nasza kancelaria jest odpowiedzialna za przeprowadzenie w imieniu firmy Universal Toy Company negocjacji przejęcia fabryki Voralbergów. Z wielkim smutkiem przyjęliśmy informację o odejściu zarządcy i właścicielki zakładu Madame Voralberg, z którą rozpoczęto negocjacje. Wierzymy, że Madame Voralberg pozostawiła panu przed śmiercią wytyczne, które umożliwiają sprzedaż fabryki. Pragniemy przypomnieć, iż wejście amerykańskiej firmy znacznie polepszy gospodarskie... O, jaki normalnie plącze mi się język. Polepszy gospodarkę w państwa regionie. Dlatego też mam nadzieję, że powita pan należycie naszego przedstawiciela, panią Kate Walker. Z poważaniem, Edward Marson. Ja tak po angielsku czytam, ponieważ
Dziękuję.
Do usług.
Mam coś takiego, że muszę, jak jest jakieś po angielsku słowo, to ja muszę to poczytać tak po angielsku. Tam chyba było jedno słowo, które przeczytałam tak bardziej po polsku. Pomoc!
Chyba ponownie będę potrzebowała pańskiej pomocy.
Czy pani już wyjeżdża, pani Walker? Czy życzy pani sobie zanieść walizki na dół?
Nie, nie.
Nie, nie, jeszcze nie wyjeżdżam, ale będę potrzebowała.
Z przyjemnością służymy pomocą, jednakoż proszę pomyśleć, co by było, gdyby zadzwonił telefon lub nadszedł faks, albo klient wszedł do środka. Musimy tu czuwać cały czas i nie mamy ani minuty wytchnienia. Przykro mi.
W porządku, nic wielkiego.
Macie tutaj tłumy. Hans.
Ten młody chłopiec, który był tu wcześniej, mówił coś o jakimś Hansie. Kto to jest Hans?
Momo mówił o Hansie Voralberg, młodszym bracie Anny, który od dawna nie żyje. To było tak dawno. Już nikt go tu nie pamięta.
O, on mówił, że żyje. Momo.
Kim był ten chłopiec, który wcześniej rysował tu coś na stole? Czy to pański syn?
Boże, uchowaj, nie, nie, w żadnym razie. <laughs> To nie jest zły chłopiec, nie. On jest tylko bardzo prosty. I to wszystko.
Co łączyło go z Anną Voralberg?
Momo to taki nasz <laughs> wioskowy głupek. Anna wzięła go pod swoje skrzydła. Bez wątpienia musiał przypominać jej młodszego brata. No i <laughs> ciągnie swój do swego.
Jak to, miał pan na myśli, że Anna Voralberg także była opóźniona?
Ależ skąd? <laughs> Nie, nie, w żadnym razie. <laughs> Była samotnikiem, zamknięta w sobie.
O, Momo jest zamknięty w sobie. Ojejciu.
Te roboty są takie urocze. Zauważyłam, że w Valadilene macie ich całe mnóstwo.
Proszę uważać na słowa, proszę pani. Automaty Voralbergów to nie roboty. Jeśli nie chce pani narazić się mieszkańcom, proszę nigdy, ale to przenigdy nie wymawiać tu słowa robot.
Dobrze. Jaka jest więc różnica pomiędzy automatem a robotem?
A tak naprawdę to nikt tego nie wie.
To czemu mieliby się obrazić, jeżeli nie zna różnicy? Okej.
Czy znał pan osobiście Annę Voralberg?
Oczywiście, że tak, to znaczy, no <laughs> nie tak bardzo. To była dama. Bardzo ją wszyscy tu kochaliśmy. Niechaj spoczywa w pokoju.
Okej. On coś kręci. On musi, ostry kręci. Nagle tak mówi tak pewnie, że oczywiście, że tak. Nagle się wycofuje. Nie, on coś kręci. Nie, nie, nie.
Idę rozejrzeć się po Valadilene. Do zobaczenia później.
Oczywiście, jak pani sobie życzy, panno Walker.
<laughs> On coś kręci. Hans, ten mówi, że Hans żyje, to pewnie coś w tym jest. Pozbieramy trochę, bo Momon na bałaganiu. <laughs> Zbieraj, zbieraj. Wszystko w kurtkę wkładaj, tak. Ojej, jaki on niedobry, rysował po stoliku. W żłobiu nie rysował. <laughs> Ale chyba tutaj nic więcej nie zrobimy. Tak myślę. Wyjdziemy na zewnątrz. Zewnątrz. Ojej, to też miejsce przypomina The Longest Journey. Ławki, w ogóle ten hotel graniczny. Oczywiście z jedynki, bo w dwójce to lepiej o nim nie wspominać, bo oh my god, co to było? Dobra, więc tutaj kończę. Mam nadzieję, że się wam spodobało. Tak, taką mam nadzieję. Więc zapraszam was do oglądania moich kolejnych odcinków, moich innych serii. Życzę wam miłego oglądania, słuchania, czego wy tam będziecie robić, nie wiem. Życzę wam wszystkiego dobrego, czego sobie tam zażyczycie i dziękuję za to, że mnie oglądacie. O. O. Dziękuję bardzo właśnie, że mnie oglądacie i w ogóle, w ogóle. Więc żegnam was. Pa, pa!